O, cześć, dokąd idziecie?
Nie wiemy. Jak to?
Babcia wysłała nas, żebyśmy wykopali buraków, a my nawet nie wiemy, co to.
Dlaczego jej nie zapytaliście? Baliśmy się.
Tak, może znowu stracić pamięć, jak zapytamy. Śmieszne. Buraki to po prostu buraki. Czerwone, rosną w ogrodzie. Serio?
Tak. To dlaczego kurde szliśmy do lasu? Ludziska, tęskniliście za naszymi ulubionymi uczniami? Zdobądźmy sześćdziesiąt tysięcy lajków.
A gdzie się podzieliście? Gotuję barszcz! Przynieście te buraki!
Dobra, musimy już iść. Dzięki za pomoc.
Nie ma za co. Widzę, że jeszcze nie nadążacie. Jeśli będziecie potrzebować tłumacza z wioski, to śmiało.
Spoko, już wszystko wiemy. No, no, zobaczymy.
A co wy tu robicie? Na pewno rozmawiacie o jakichś młodzieżowych głupotach.
Nie, babciu, po prostu rozmawiamy.
Znam te wasze rozmowy. Komputery, dyskoteki, bluzki, yo, yo, come on! Myślicie, że jestem opóźniona? To wy musicie za mną nadążyć.
To samo im powiedzieliśmy. A co to za problem?
Wstań, wykop buraki i miej udany dzień. Założę się, że za tydzień stąd uciekną.
Haha, <laughs> albo nawet szybciej.
Tak, tutejsi Beaumont nie mają zbyt dobrych manier. Co ona powiedziała?
Czy twoja siostra nas obraziła? Nie, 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 no co ty. Beaumont oznacza ludzi z wyższych sfer. A, no dobrze.
Nie szkodzi, też znamy wiele słów, których wy nie znacie. Na przykład?
Na przykład... Zobaczysz później.
Zobaczymy, czy gorzej wam będzie bez nas, czy nam bez was.
Dobrze, już chodźcie, dzieci. Ugotowałam wam kartacze.
To jacyś chuligani?
<laughs> Słyszeliście? Zaczyna się. <laughs>
Wnusiu, idź do kurnika i pozbieraj tam jajka.
Yy, a będą tam kury?
Oczywiście, że nie. Wszyscy wiemy, że w kurniku mieszkają przecież pingwiny. Co to za głupie pytanie. Oczywiście, że będą.
Ale przecież one nie oddadzą mi tych jajek.
Skończ z tymi bzdurami. Po prostu idź i je weź.
A może ty pójdziesz?
Nie ma mowy. Babcia ciebie wysłała, to idź.
Fajny z ciebie brat. Aaaa! Aaaa!
Aaaa! Boże, te kury są szalone! <laughs> Nie będę zbierać żadnych jajek! I jedna z nich wykonała nieprzyzwoity gest. Nie muszę jeść żadnego śniadania.
Jak sobie chcesz, ale ja bez śniadania się nie ruszam.
To sobie idź i je pozbieraj.
To sobie pójdę i pozbieram. Chyba będziemy musieli głodować.
Pomóc wam? Szczerze mówiąc, to tak. Niesamowite, jak wy, mieszczuchy, nie umiecie obchodzić się ze zwierzętami.
Przyszłaś tu pomóc czy się śmiać?
Pomogę wam, jeśli pozwolisz mi pograć na swoim iPhonie. No dobra.
Dzięki, w końcu możemy zjeść śniadanie. A ty sobie pograj.
Normalnie ludzie już jedli obiad, a wy dopiero śniadanie? Co to za mina? Wyglądasz, jakbyś zobaczyła wielkiego, brzydkiego kurczaka. Twój telefon... No i co z nim? Nie włącza się. Co ty z nim zrobiłaś? Usiadła na nim mrówka i chciałam ją zgnieść. No i czym ją zgniotłaś? Młotkiem? Nie, nie, nogą. Hmm, no dobra, mogą wymienić ekran. Ale to nie wszystko. Postanowiłam zmyć resztki mrówki i włożyłam go do wiadra z wodą, ale z jakiegoś powodu już nie chciał się włączyć. Z jakiegoś powodu? Może dlatego, że go utopiłaś? Skąd mogłam wiedzieć, że te wasze telefony miejskie są takie delikatne? Obok jest budka telefoniczna. Działa w deszczu i śniegu i wszystko jakoś gra. To może pójdziesz sobie pograć na swojej budce? No co ty, nienormalna? Nie ma tam żadnych gier. Służy tylko do rozmów. No jasne, ja nienormalna.
Babciu, co będziemy jeść? Babciu! Babciu!
O, patrz, kartka! Jestem z Makówną? Zbieramy papierówki w wąwozie?
Posiekaj pasterniak przy płocie i zanieś prosiętom. Do piekarnika pałki z pyrami. Rozumiesz coś?
Ani słowa.
Ale czego nie rozumiecie? Wasza babcia z sąsiadką poszła do wąwozu nazbierać jabłek. A tobie kazała pociąć pasternak, co leży przy płocie i nakarmić świnie. Pociąć co? No jak co? To... No to takie truskawki i musicie nakarmić nimi prosiaki.
Truskawkami? Tak, tak, truskawkami.
No tak.
No dobrze.
A co znaczy pałki z pyrami? Napisała z błędem, chodziło po prostu o kurczaka.
A pery to po prostu kamienie. A, kamienie. No dobra.
A. A po co te kamienie?
Yy, żeby się kurczak nie spalił.
A ty płakałeś, że nam tu cyrk nie przyjeżdża. To patrz teraz.
A, babciu!
A!
Zmarnowaliście truskawki, dranie! Jak mogliście?
Ale świnkom się podobało!
A co robią kamienie w piekarniku? Skąd wam w ogóle przyszły te pomysły?
Ale babciu! To oni nam kazali!
Dość tego nieposłuszeństwa. Będziecie siedzieć głodni.
<laughs> A pamiętacie, co mówiliśmy wcześniej?
Oszukaliście nas! Po prostu pokazaliśmy wam, że bez nas nie potraficie zrozumieć nawet własnej babci.
No i?
Telefon za pomoc? Dzięki, sami sobie poradzimy. Chodźmy, Kasia. Idźcie, idźcie. My przynajmniej znamy miejskie słowa.
A wy bez nas nie rozumiecie naszych wioskowych.
A właśnie, siostra, wiesz, że Morgenstern wypuszcza dzisiaj nowe kolabo?
Serio? A z kim?
Nie będę ci spoilerował.
Mam nadzieję, że zapostuję coś na Insta.
Na pewno, ale ten kawałek będzie tylko na streamie.
No łapie, zobaczymy na live'ie dziś wieczorem.
Zrozumieliście coś?
Wieczorem. Coś się stanie wieczorem.
To co, dzieci? Pomożecie dziś babci?
E, tak, co mamy zrobić?
Nie chcę was za bardzo obciążać. Trzeba przynieść wodę ze studni, wypielić dziesięć grządek ziemniaków, zebrać jajka. Kasia już umie przecież je zbierać, bo była. <laughs> A potem trzeba tylko jeszcze pozbierać wiśnie i śliwki przy domu o tam, a potem jeszcze wykopać miejsce dla groszku. I to chyba tyle.
O Boże, serio?
Też jesteś w szoku?
Tak, jestem w szoku, bo musi was bardzo lubić. Przecież to właściwie nic. Co? Nic? Oszalałaś?
Nie skończymy tego przez cały tydzień.
Właściwie robimy takie coś codziennie i to dla nas rozgrzewka. Można powiedzieć, że bułka z masłem.
To może nam pomożecie?
Nie ma sprawy. A pożyczysz mi swój tablet?
Nie. Poradzimy sobie sami.
A, zapomniałam! Przynieście worek kukurydzy z pola o tam daleko. Tylko weźcie te grube spodnie dziadka.
A po co?
No bo jeśli strażnik by strzelał z karabinu, to wasze tyłki nie ucierpią.
Czy ja dobrze słyszałem? Każesz nam ukraść kukurydzę? No i co za problem? Wszyscy tak robią. Strażnik jak raz mnie postrzelił, to nie mogłem usiąść przez cały tydzień.
To jest jakiś dom wariatów.
Co, jeszcze nie uciekliście?
Jest nam dobrze. Wzięliśmy ze sobą chipsy.
Chipsy? Co to takiego?
Nie wiecie, czym są chipsy?
To takie rzadkie przekąski. Bardzo ciężko je dostać. Daj spróbować. Może później. Mamy świnie do umycia i kurnik do wyczyszczenia.
Będziemy sobie chrupać, nawet zamiast obiadu. Chrupcie sobie, a my szybko skończymy i nam dacie te chipsy, okej? No jasne.
Ale szybko, bo są bardzo dobre. O, już skończyliście?
Proszę, wasze chipsy.
Przecież to tylko ziemniaki. No tak, zapomnieliśmy powiedzieć.
To co, dzieci, skończyliście wszystko?
Tak.
Tak.
Moje małe ciasteczka. A wy? Co za śmieci jecie? Ale z was banda chuliganów. Powinniście się uczyć od moich wnuczusiów.
Mm.
I kto ma problemy ze zrozumieniem? Poszli stąd, gnojki! Demoralizujecie moje wnusie. No już.
Hmm. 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 Przesuńcie się.
Jasne, po co mózg, skoro ma się siłę?
Mówiłeś coś, czy się przesłyszałam? Mówił, że jeśli masz siłę, to nie potrzebujesz niczego innego.
Mhm.
Co robisz? Zamawiam sobie nowy outfit. Aha, kupujesz outfit w internecie? Chodź ze mną, wykupię ci outfit z ogródka. Mówiąc nowy outfit, miałam na myśli po prostu ubrania. <gasps> Mogę jeden taki? Ja chcę ten. Nie, nie, ten.
Macie w ogóle czas na czytanie książek między dojeniem krów a kopaniem ziemniaków? Właściwie to szukam informacji o tym, jak wyleczyć świnię ze świnki. Okej, Google. Jak wyleczyć świnię ze świnki? Okej, dziwne, ale proszę bardzo. Dzięki, brachu! To co, umowa?
Tak, udało się!
Tak, udało się!
Super, wcale nie było tak strasznie. Piątka! Oj.
O tutaj. YouTube. Możecie oglądać, co chcecie.
A w tym folderze są wszystkie sklepy internetowe. Z masą świetnych ciuchów. O, super!
O, ale super! Ha? To kto pomoże babci?
My!
My!
Matrioszka się właśnie ocieliła. Musimy odebrać poród.